I myk, możemy to kulturalnie zajumać. O, i nawet jest zalane. O kurwa! Jak się tym lata? Co to jest? To lata jak samolot! Wbicie na ten serwer po długiej przerwie pewnie będzie wiązało, wiązało się z lekutkim przypałem, bo jestem w stu procentach pewien, że moja baza się zlikejowała i pewnie zrespię się gdzieś na polu z E Q pełnym itemów. Zaraz się przekonamy. Swoją drogą wielkie dzięki za to, że zapełniliście ten serwerek, bo naprawdę teraz jest tutaj o wiele <laughs> większy sens, żeby grać i na pewno będzie przyjemniej. Ja też wchodzę z rana, jest dziesiąta trzydzieści, mamy poniedziałek, więc wy się <laughs> hehe w szkole, siema. Upsik. O, a tu nawet kogoś zrajdowano. Ja bym sobie mógł to sklejmować na tą chwilę. Kusiło, żeby sobie sklejmować czyjąś zrajdowaną baskę, ale stwierdziłem, że wolę coś bardziej pewnego, więc na szybkości wybudowałem sobie jakąś małą startową klitę. Dobra, szybciutko odstawiamy, znaczy odstawiamy, stawiamy nową, drugą kliteczkę. A problem jest tylko taki, że nie mam za bardzo drzwi. Ja tu miałem w ogóle metalowe struktury. Zapomniałem o tym. Ale fajnie. Dobra, jakoś się udało, mamy metalowe drzwi i możemy je szybciutko wstawić. Zajebiście. Dobrze by było w sumie, żebym wymienił te struktury od razu na metal w tym korze. Kurwa, no jaja se robisz. Nara. Szybko się dzisiaj zaczęło, widzę. Co? <laughs> Bardzo dziwna sytuacja. Bardzo dziwna. Ja chcę to jak najszybciej wymienić na ten metal. Żeby te metalowe struktury już tutaj stały, żebym potem nie miał problemu po prostu z wymienianiem tego i muszę teraz na szybkości ogarnąć tutaj bazę, szafy, pozbierać te itemy, no się zrobiło dosyć ciekawie. No, przede wszystkim największa ciekawostka to to, że gość stropił mi po prostu ceki i to kilka cek i to jest aż bardzo dziwne, co tutaj się wydarzyło. Dobra, mamy drugie. Fantastycznie. To już jest połowa sukcesu, możemy postawić rufa tutaj. Patrzcie, jakie zajebiste rzeczy tutaj można sobie stawiać. Mogę sobie nawet, kurwa, krzesło postawić. Więc kozak. Nie da się na nim usiąść, ale zawsze możecie zrobić coś takiego. Świetna sprawa, naprawdę. <laughs> Nie no, żartuję sobie. Dobra, nakraftowałem sporo tych szaf, łóżko klejmuję. Trzeba by było teraz ogarnąć trochę skrapa, bo... Bo bez tego to moja baza będzie serio na jakieś dwa strzały. Później zrobiłem jeszcze szybciutką rozbudowę, dobudowałem sobie wyjście na dach, żeby można było troszeczkę bezpieczniej wychodzić, bo bałem się, że ten gość, którego wcześniej zabiłem, może przyjść dorkampić, czy, czy ktokolwiek inny. Dobra, idę na razie sobie na balotę. Szybki ranik, żeby ogarnąć trochę skrapa e, i chociaż to jeden na jeden zabudować do metalu.
Ja i tak myślę, że przeniosę się z bazą potem gdzieś wyżej, troszeczkę dalej niż na wybrzeżu. Ciekawostka, na balocie są sklirowane zombie. O! A to heca. Te helikopterki można tutaj znaleźć chyba dosyć łatwo, a przynajmniej tak się wydaje i chciałbym takowego mieć. O, nie żeby coś, ale eko znalazłem. A to w sumie chyba spoko dosyć. Sprawdziłem to coś i oczywiście jest locked i teraz też do mnie dotarło to, co zobaczyłem tutaj. Żeby było ciekawiej, tutaj na brzegu jest jeszcze druga baska. Tu z drewna. Duża. Tutaj czuć ten kunszt polskiego survivalu. Tą typową baskę pięć na pięć na wodzie. Czuć, czuć. Dobra, wróciłem na baskę z różnymi itami, ale niestety czeka mnie deduwa, bo mi spada radiacja i nic na to nie poradzę i stracę pewnie trochę skilli. Ale cóż, życie, sprawdzimy tylko, czy mam beda sklejmowanego. Mam. No dobra, powiem wam, że taka basic rozbudowa poszła szybko, szybko ogarnęliśmy baskę, mamy tu jakieś szafy, tu mamy kora, jest już cały z metalu, a teraz możemy gdzieś pobiegać po mapie w poszukiwaniu ludzi po prostu. Rozejrzymy się na szybkości po balocie, po czerno, może do elektro też zajdę. Zobaczymy, czy tutaj ktoś gdzieś w ogóle biega. Ehm, no i tyle. A no i jakby rzeczą, za którą ja teraz latam, jest po prostu blowtorch, bo mi go brakuje bardzo mocno, nie mam, nie posiadam i nie mogę też przez to craftować lockerów. O kurwencja, patrzcie jaką kozacką balaklawę znalazłem. <laughs> Pojebane, bo to aż na unturned dziwnie wygląda. O, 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 jeszcze blowtorch! Widzowie, to są święta, to są święta. Na jednym miejscu blowtorch i stilka. Powiem wam, że wyszło to super. Teraz jedyne, co by było jeszcze potrzebne, to ogarnąć jakiegoś gaskana. Miałem w starej bazie, oczywiście go ze sobą nie brałem. I myk, możemy to kulturalnie zajumać. O, i nawet jest zalane. O kurwa! Jak się tym lata? Ty, no co jest kurwa? Co to jest? To lata jak samolot! Ja pierdola! Ale to jest zajebiste. Dobra, ja nie sądziłem, że to będzie musiało startować. Naprawdę, bym się w życiu tego nie spodziewał. Jakie śmieszne główienko, ale to można z tego tak łatwo zginąć, że to jest szok. Tu mamy na dole jakąś baskę dwa na jeden z drewna. Możemy troszkę zespajować teraz z góry. Dobra. Chyba nie rozjebie się, co? Stoi, żyje i nie rusza się. Dobra, mamy blowtorcha, czyli największy sukces, że tak powiem, został osiągnięty. Eee, salwadżujemy sobie na razie te plecaczki. Dobra, musiałem chwilę przyawkować, wszystko fajnie, wszystko super, ale tak jak mówiłem wcześniej, przejdziemy się na miasto. Na serwie jest te jedenaście osób, jak na godzinę poranną, mamy teraz jedenastą czterdzieści, to sporo. Swoją drogą to wam podam akurat ciekaw-, jako ciekawostkę, ale zobaczcie, że nawet na dachy domów opłaca się wchodzić, bo ja stąd wyciągnąłem sobie boksik ammo. Dobra, tam na górze to jest zombiak. Zombiak, który ma na plecach Alickę. To jest bardzo ciekawe.
Wiedziałem, że mnie hitnie. Ale trzeba było się poświęcić. Ty, on jest jakiś mocny, ty. Padł. Rangefinder. O kurde. Tego się tutaj nie spodziewałem akurat. Teraz jeszcze dosyć ważna rzecz, czyli looting szpitala, bo nie mam żadnych tapsów. Yo, jeszcze szybki looting, proszę bardzo, stacji, bo właśnie chciałem ogarnąć sobie gaskana. Powrót na baskę, bez jakichś dymów ogromnych, a tutaj odkładam rangefindery, kleje. Boże, moi drodzy, na to się aż wspaniale patrzy, kiedy wracam na serwer po trzydziesto-czterdziestominutowej przerwie i serwer jest już prawie pełen. Osobiście uważam, że ta seria powinna nazywać się serią dla nudziarzy. Dlaczego dla nudziarzy? Dlatego, że ja strasznie tutaj survivaluję i tu jest bardzo mało P V P. Brakuje mi czegoś takiego, chwilowo. I ta mapa po prostu też taka jest, jest bardziej survivalowa, już to mówiłem. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza i tak sobie chillujecie bombę słuchając tego, co ja tutaj pierdolę za nudy. Patrzcie. No nic, pierdalamy, robimy jakieś kółeczko czy coś, może go gdzieś zaskoczymy. No, w każdym razie idę od końca baloty, skoro chłop sobie tam gdzieś biega. Dobra, pode mną jest mega, więc chociaż wiem tyle, że chłop mi tutaj do mojego budynku nie wejdzie. O! Ciekawostka. E, ciekawostką jest też to, że teraz mam przesrane troszkę. Dobra, z jakiegoś głupiego powodu i trochę z przyzwyczajenia użyłem zamiast bandażu do tego pseudomedkita. Tam ten typ mnie ciekawi, bo bym chciał go też wybombić, chociaż on akurat zalatuje na takiego bambiczka, a ten chłop był loaded z tego co widzę i to bardzo. Zobaczmy co chłop miał. Dużo miał, miał bardzo dużo. Eee, miał bardzo dużo medów przede wszystkim, jakąś broń, której na oczy nie widziałem. Jeszcze był gdzieś tam ten typek jeden w mieście. Jest tam, on tu dalej biega. Chłop mnie raczej na pewno widział. On ma jakiegoś mastera. Leży. Padło mu się przez to okno. O Boże, on był takim bambiczkiem typowym. A ja myślę, że na ten moment upolowałem dużo, więc wracam się do bazy. Dobra, możemy teraz zapełnić kolejne szafy itemkami. Bardzo mi się to podoba. Robimy sticky, robimy charge'a i siup. To już mamy trzy ceki. Wow. Gdzieś tutaj pod drzewem, koło bazy robię jeszcze moją tajną a, plantację. O kurwa, mają autko tam. Ty, idę. I tu też chyba ktoś przebiegał. O, biega chłop na full gearze jakiś.
Dobra. Nie wiem, czy nie ma drugiego, bo tak... Dobra, tak sobie jeszcze czekam tutaj chwilę, czy nie ma nikogo drugiego. No dobra, on tylko wyglądał na jakiegoś loaded. Podejrzewam, że nie mam wymaksowanego survivalu, nie miałem dokładnie, ale teraz to zrobiłem. Yy, no tutaj takie rzeczy z gościa, no, no miał średniawy lucik bardzo. O, słyszałem strzały. A, tu ktoś biega. Ale to chłop niczego nie ma dosłownie, to nawet nie ma... Proszę bardzo, kolejny chłop spotted, ktoś tutaj sobie lutuje elektro. Ale ten gość, no nie wydaje się, żeby był posażony w dużej ilości itemów. Ma jakiegoś gana? Bieg z wonią, ale taką zero na zero, taką totalnie rozjebaną wonią. Siema.
O. Siemano, mordo. Czemu zabiłeś moją koleżankę?
Oj, kurwa, przepraszam.
No, spoko. Niech będzie, że ci wierzę.
Nie chciałem, naprawdę.
Kurwa, zombiaki mnie gonią. Pa, jaka soluwa, ja im wykurwię pana to pa. Młotem na łeb mu, kurwa. Ej, tu jest dwóch typów było na psach, ruskich.
Dobra.
A nie wiem, czy nie są już tutaj obok. Ta jest na dole jeden.
Okej. Dobra, czyli ktoś mi kampi w budynku.
W środku był. Idę do góry.
Dobra.
Uważaj, uważaj, uważaj.
<laughs>
O, w końcu gacie znalazłem.
Dobra, łap. Znajdziesz gdzieś ammo tutaj do tego na policyjce chyba.
Dzięki.
<laughs> Spoko, ziomal, to mu oddałem te wonie. Mi to niepotrzebne. <laughs> To mi się podoba, to, to jest takie przyjemne są takie interakcje, to jest po prostu... Zawsze mi się w sumie marzyło grać na takim survivalu, na takiej dużej large mapie, gdzie właśnie tak można by było czasami z kimś pogadać, komuś pomóc, wiecie, jeździć autkiem, lutować miasta i w ogóle tak kurwa no, taki DayZ vibe właśnie, tylko że w uncie. Problemem jest tylko takim, że mi się ammo troszeczkę kończy. Mamy tutaj walecznego gościa, no niestety, nie taki waleczny. Dobra, ogólnie wróciłem z wszystkim, co tutaj miałem do baski. I wszystko jest spoko, oprócz tego, że znowu kończy mi się najzwyczajniej w świecie miejsce. Dobra, w każdym razie strzały było słychać, zaraz się tym zajmiemy. O ile zdążę. Tutaj pod autem leży klej. Czy on się tutaj respi? Czy ktoś tu przebiegał i go rzucił? No to jest pytanie. Priorytetem będzie teraz znalezienie gasmaski albo ewentualnie zrajdowanie czegoś, bo mam te trzy ceki. Ja wiem, że to jest malutko, to jest maluśko, ale na jakąś drewno baskę może by wystarczyło, żeby coś jebnąć. Cały czas ktoś jest na lotnisku, bo słyszę, że strzały są. E, pewnie clearuje sobie zombie. O, proszę bardzo. Bliziutko, bardzo bliziutko już. Ty, czy on nawet nie wybiega z tego?
Ich jest tutaj chyba dwóch. Albo i nawet jeszcze więcej. Czy ten chłop wybił dwóch? O! O, ty, skąd on ma tyle jedzenia na sto procent? Fajny setupik. A tutaj? O kurwa. I myk, szybki powrót do bazy i szafy, które dopiero co skraftowałem. Bardzo ciekawy facilot. Będą już za chwilkę pełne. Ty, co jest kurwa grane? Ja sobie tutaj biję zombiaki. Tu chłop. Też biję zombiaki. A tak się zastanawiałem. Mówię, co tutaj tak mało lutu? I myk, patrzcie, co znalazłem. Eto. A to rzadkie odkrycie, rzadkie, rzadkie i to kolejny tylko dowód na to, że Baloto oddaje i to bardzo oddaje. Jakieś gripy wpadają cały czas. Ulumulu. No nie wiem. Na wejściu do budynku. Był chłop. Ja mam bardzo taktycznego spota. No i niestety to jest właśnie granie na trzeciej osobie też wunta. Ale czy chłop będzie wychodził z budynku? Raczej, to zauważę. No i na pewno widzę drabinę. No i tyle było. Za nieuwagę się płaci, wariacie. O. Samym granatem. Co za zamachowiec ty w ogóle. Co miało być? Nara. Pytanie jeszcze, co z tymi dwiema bazami tutaj. Tam serio spodziewałbym się pokoi jeden na jeden. I niczego więcej. Jest coś w tej bazie! Leży. Jeszcze z drzwiami otwartymi, ty. O kurwa. Dobra, odkładam na szybkości sześćdziesiątką i lecimy tam z powrotem. Jak zginę, to zginę, mam trochę wyjebane. Chcę zrobić po prostu fajny content. A już długo nie rajdowałem niczego na online, więc idziemy to zrobić. Dobra, nie wiem, czy ci goście będą w środku, czy nie. Ale miejmy nadzieję. Wow! Stary, tego to nawet ja się nie spodziewałem. Kosiarka? Dobra, chłopy mają kosiarkę. Mają... O ja! Dobra, ta baza będzie totalnie nastakowana. Ich tu teraz nie ma. Nie, tu nie ma w środku bedów. Czy to jest... Nie. Tu jest jeszcze pokój.
Dead? Nie no, muszę im wybombić ten pokój. Oni na, na, na stówę mają tu łóżka. Albo nie, jestem głupi. Dokładnie. Essa. Mogą się jeszcze zrespić, więc trzeba na to zwrócić uwagę. Patrzcie, ile lutu, ja pierdolę. Albo serio tu gdzieś chłop jest, albo mi się tylko wydaje, że jest. Jest w drzwiach. Leży. Aha, loser. No i teraz możemy się z niego pośmiać. Pozdro dla was, kasztany. I ja pier. O ja. I ja. D to ojoj, oj, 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 oj. Pełno skrapu. Pełno klofa, pełno wszystkiego. Granaty, miny. Tu jest jeszcze milion szaf w ogóle z tyłu bazy. Ja pierdola, patrzcie, ile tweetów leży. Dobra, ja nie wiem, bombię te lokery. Co mi innego pozostaje? Skoro już i tak mam te ceki, to je zużyjmy do końca. Oj, oj. Rangefinder. Chemii, chemii. Największym fenomenem i tak jest dla mnie ta... Dla kosiarka. Retu ty szmato, ale potem idol mnie zrajdował, czy będę na odcinku. No kurwa będziesz, bo cię zrajdowałem. No, siła wyższa. <laughs> No nic, fajnie było zgarnąć lucik, ale wracamy do mojego kurwidołka, którego musiałbym w ogóle jakoś bardziej zabudować. I co mam z tym kurwa wszystkim teraz zrobić, powiedzcie mi. <laughs> Przy okazji schowamy claima? No, może nie tak do końca, ale <laughs> żeby go rozwalić, to i tak trzeba będzie się pomęczyć. I teraz możemy pochować ten najważniejszy, najcenniejszy lucik, który tutaj zdobyliśmy. To mi się podoba. Ale bardzo mnie ogólnie ciekawi to jakby ułożenie, że jest tutaj jedna baza obok drugiej bazy i że oni tak obok siebie mieszkają. Dobra, ja teraz będę brać rzeczy po prostu, które są na scrap i będę to wszystko w pizdu przerabiać. Czy to daje? Nie, nie daje. No to wypierdalamy. To będzie na scrap. O! I w końcu znalazłem jakąś adaptywkę. Fantastycznie, fantastycznie. Tego brakowało i teraz już nie brakuje. Dobra, wracam do baski. E, tak wygląda w środku, tak wygląda z zewnątrz i mały tuning, czas start. O, padło mi się pod baską i mnie dojebało jakiś trzech typa. Czy oni wbiegli tu na górę? Nie, biegają po środku. Będą budowali plate zapewne. Super, akurat w tym momencie. <laughs> Ja pierdolę. Serio? No i na chuj to komu?
Kurwa, ile zostało mało. Dead kolejny? Nie, nie padł. Okej. Dobra, nie wiem. Pojebana akcja trochę. Dwóch się udało wybombić i ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie jest trzeci. Dobra, leżę. Teraz mi wskoczy już do bazy. Przejebałem to trochę. Szkoda, że zginąłem na nim. Czy on wskakuje? Ta, wskakuje, wskakuje. Leci. No i po chuju. Dobra, już mnie zlutowali z każdej strony. Niestety. Przegrałem tę walkę na jakieś trio, nie wiem, kto to mógł być, no ale cóż, bywa i tak, co nie.
I w sumie w tym momencie dzisiejszy film się kończy. Ja później jedyne co zrobiłem, to zabrałem itemy na siebie, bo już się bardzo śpieszyłem, bo było chwilę przed szesnastą, a o szesnastej szedłem grać Vibe w Raście. W każdym razie grało się bardzo przyjemnie, o wiele bardziej niż ostatnim razem, bo było więcej ludzi, więcej P V P, mogliśmy też kogoś zrajdować, także mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało i wielkie dzięki wszystkim, którzy dotrwali tu do samego końca. Pozdro dla was i do zobaczenia w kolejnych filmach.